Witam Państwa serdecznie. W tym miejscu to ja się zawsze przedstawiam, ale kolega zrobił to tak dobrze, że ja już nie muszę. Mogę przejść do meritum. Kiedy zostałam poproszona o wygłoszenie tej prelekcji, powiedzmy, pierwsze, co mi przyszło do głowy, to właśnie odkwaszenie. Zakwaszenie, odkwaszenie, wiadomo, jak jest organizm zakwaszony, trzeba go odkwasić. I pierwsze, co usłyszałam, to było przecież zakwaszenie organizmu nie istnieje. Nie ma takiej jednostki chorobowej sklasyfikowanej w naszym systemie NFZ. Lekarze twierdzą, że nie ma takiej choroby. No istotnie. To w takim razie proszę mi powiedzieć, dlaczego firmy farmaceutyczne produkują preparaty na odkwaszenie? I usłyszałam, że no po prostu znaleźli modny temat i chcą sobie zwiększyć obroty. No dobrze. Ja mam 33 lata stażu, proszę Państwa, w zawodzie i ja wiem, że niektóre firmy tak może i prosperują. Natomiast firma, którą ja dziś tutaj reprezentuję, to jest, proszę Państwa, firma multilevel marketingowa. Jej działanie oparte jest na zaufaniu do produktu i na zaufaniu do ludzi, którzy do nas z tym produktem przychodzą. Bardzo często działamy w obrębie przyjaciół, rodziny i gdyby preparat był tylko i wyłącznie chwytem marketingowym, to nie mielibyśmy co szukać u tych naszych znajomych, bo wystarczyłoby im tylko raz sprzedać produkt i usłyszelibyśmy, słuchaj, przecież to jest bezwartościowe, co ty mi sprzedałaś? W związku z tym, no chyba ten produkt działa. Oczywiście można sprawdzić na sobie i rzeczywiście ludzie sprawdzają i zdrowieją, więc coś w tym jednak musi być. No ale co może zrobić magister farmacji, który chce znaleźć potwierdzenie dla swoich przekonań? Udałam się na swoją alma mater. Poszłam do biochemików. Mówię, słuchajcie, jak to z tym zakwaszeniem jest? To oni mówią, co ty opowiadasz? Przecież to jest bzdura. Jak organizm ludzki jest zakwaszony, to jest martwy. Po prostu jak się zakwasi, to się umiera. No dobrze, dobrze. No to jak, przepraszam, to jak nie ma czym oddychać, to się też umiera, prawda? Ale nie od razu. Brak tlenu może być stopniowy. Człowiek coraz mniej jest dotleniony. To samo jest z pożywieniem.
W 1909 roku, proszę Państwa, fizykochemik Peter Sorensen określił coś takiego jak skala pH do określania kwasowości substancji. On również zdefiniował pH jako ujemny logarytm stężenia jonów wodorowych. W tej chwili my wiemy, że jony wodorowe w roztworze nie występują same. One się łączą z cząsteczką wody i są to jony hydroniowe, ale generalnie jest to za dużo jonów wodorowych czy za mało jonów wodorowych w tym roztworze. To określa nam poziom pH. Skala, jak Państwo widzieli na poprzednim slajdzie, jest 14-stopniowa. Od 0 do 14, przy czym 7 określone jest jako neutralne pH. W naszym organizmie pH pilnują takie trzy bufory. Pierwsze to jest płuca, tak zwany bufor wodorowęglanowy. Jak oddychamy, ja nie mam niestety papieru tu, tablicy, żeby Państwu to narysować, ale każda komórka osobno, jak oddycha w organizmie, to wchłania tlen, wydala dwutlenek węgla. Krew krąży w naczyniach, zbiera dwutlenek węgla, odprowadza do płuc. Dwutlenek węgla jest wydalany, a krew pobiera tlen, dostarcza do komórek. W ten sposób wiadomo, jak jest dwutlenek węgla, to mamy odczyn kwaśny. Jak jest, proszę Państwa, tlen, odczyn jest zasadowy. Bufor fosforanowy, czyli nerki. Wszystkie toksyny, jakie wchłoniemy, jakie nam się zdarzy niestety spotkać na swojej drodze, wydalamy przez nerki. Przez pot, przez nerki, no ale powiedzmy zasadniczo przez nerki. Niestety nie wszystkie toksyny udaje nam się usunąć. Nie wszystkie wchłonięte przez nas toksyny są rozpuszczalne w wodzie. Nie wszystko możemy wysiusiać. Kolejny bufor to jest bufor białczanowy, czyli krew. Proszę Państwa, krew jest takim buforem, który utrzymuje pH stałe w naszym organizmie i ona ma taki, jak ja to mówię, instynkt samozachowawczy. Krew, jak robi się zakwaśna, to ona się sama alkalizuje. W jaki sposób? Ściąga minerały alkalizujące z naszych organów.
Najłatwiej jest jej ściągnąć te minerały z kości. Dlatego bardzo często zdarza się, że ludzie zakwaszeni mają osteoporozę, bo krew się neutralizuje. Robi co może, żeby utrzymać prawidłowe pH. Prawidłowe pH dla organizmu ludzkiego krwi jest między 7,35 a 7,45. To jest bardzo wąski zakres pH. Optymalnie jest 7,4, ale mało kto tak ma. Oczywiście pozostałe płyny ustrojowe, powiedzmy, które znajdują się w naszym organizmie, mają różne pH w różnych zakresach i mogą się wahać, tak jak na przykład pH moczu, w czasie doby. Ale generalnie krew, ponieważ krąży pomiędzy wszystkimi organami, ona utrzymuje to stałe pH. Ona zabiera dwutlenek węgla, dostarcza nam tlen. Oj, przepraszam. Żeby zrozumieć to dokładnie, to chciałabym postawić Państwu dwa pytania. Co to jest zdrowie? No to jest napisane, prawda, na slajdzie. Zdrowie to jest stan idealnej homeostazy organizmu, czyli tak zwana równowaga homeostatyczna. Na pewno Państwo to słyszeli nawet dziś kilkakrotnie. Natomiast czy zastanawiali się Państwo kiedyś, czym jest nasz organizm tak naprawdę? Czy ktoś z Państwa pokusiłby się o zdefiniowanie naszego organizmu? Cisza. No. Super, właśnie tak. Jest to fabryka chemiczna, proszę Państwa. Jest to nic innego jak rzeczywiście genialna fabryka chemiczna, która do tego, żeby dobrze prosperować, musi dostać produkty, z których będzie produkowała i musi mieć usunięte ścieki po produkcji. Normalna fabryka, jak każda inna. Tylko że zamiast stali potrzebujemy pożywienia, potrzebujemy wody, potrzebujemy powietrza, a właściwie w tym powietrzu najważniejszy jest tlen. Wszystkie procesy, jakie przechodzą w naszym organizmie, najbardziej optymalnie przechodzą w temperaturze 36,6 i potrzebują odpowiedniego pH. I to pH jest właśnie zdefiniowane dla naszego organizmu jako 7,35 do 7,45.
Jak poszłam do tych moich biochemików, to wprawdzie powiedzieli, że to jest totalna bzdura i organizm jak jest zakwaszony, to nie żyje, ale powiedzieli coś jeszcze. Mianowicie pierwsza reakcja, którą Państwo widzą, to jest prawidłowa reakcja w niezakwaszonym organizmie. Jakaś tam, ja nie będę tu Państwu się wymądrzać na temat, jaki produkt plus jaki, bo to jest chemia organiczna i to jeszcze biochemia, ale jakiś produkt A łączy się z jakimś produktem B i w organizmie wszystkie reakcje, jakie przebiegają, to są reakcje enzymatyczne. Czyli do tego, żeby mogły prawidłowo zostać przeprowadzone, potrzebują enzymu. Enzym jest przeważnie jakimś tam białkiem, prawda? I do tego te pH optymalnie, tak jak mówiliśmy, 7,4. Oczywiście reakcja musi przebiegać w temperaturze 36,6. Jeśli tego nie powiemy, to każdy student, który zdaje chemię organiczną, jeśli nie określi wszystkich warunków reakcji, dostanie po prostu dwóje, nie zda egzaminu. No ale mamy temperaturę 36, enzym i pH 7,4. To jest optymalny moment do powstania prawidłowego białka, prawidłowych różnych substancji, które nam budują organizm. Jeżeli nastąpi obniżenie pH, czyli zakwaszenie organizmu, w tym momencie następuje coś takiego, że przede wszystkim w pierwszej kolejności nie powstaje ten enzym, który ma nam katalizować tą reakcję. Skoro ten enzym nie powstał, proszę Państwa, to nie powstanie również produkt reakcji. To, co jest dla nas najważniejsze. Co się dzieje wtedy w naszym organizmie, o czym jeszcze nie wiemy, jeszcze tego nie czujemy, a to już trwa. Otóż niskie pH w komórkach powoduje pogorszenie krążenia krwi. Dlaczego? Dlatego, że proszę Państwa, w niskim pH krwinki czerwone się sklejają razem. Robią się większe cząsteczki. Trudniej jest im się po pierwsze przeciskać przez naczynia krwionośne, po drugie, skoro są sklejone, to nie funkcjonują jak należy. Nie zbierają z komórek, z przestrzeni międzykomórkowych, nie zbierają dwutlenku węgla, on tam pozostaje, a z płuc nie transportują tlenu. Sytuacja się pogarsza. Robimy się bardziej zakwaszeni. Następuje powoli brak tlenu. Nie dramatycznie, tylko powoli.
Ponieważ krew nie działa jak należy, nie powstają nowe enzymy, bo tam żeśmy te reakcje pamiętamy, prawda? Nie powstają enzymy, krew zaczyna się dramatycznie alkalizować, próbować się ratować, ściąga minerały z kości, ściąga minerały, wapń, różne inne minerały alkalizujące ściąga nam z organizmu. Znowu, ponieważ tak się dzieje, a pamiętajmy, przyswajanie jest na poziomie 0, bo już nie przyswajamy wapnia. Czasami jak rozmawiałam w aptece, proszę panią, ten preparat będzie dobry na pani kości. Ale proszę panią, ja mogę worek wapna zjeść i tak mi się nie poprawią te kości. To samo się dzieje z żelazem. Żelazo też się nie przyswaja. No bo gdzie? Przecież żelazo to krew. Nie jest transportowane, nie wyłapuje się to żelazo. Zaczyna nam powoli siadać układ odpornościowy, bo nie powstają prawidłowe substancje, które bronią nasz organizm. Zaczyna się ogólna degradacja powolna organizmu. My jeszcze o tym nie wiemy. Ale my możemy rozpoznać pierwsze objawy tego zakwaszenia po wyglądzie naszych sylwetek. Tylko trzeba na siebie naprawdę bardzo krytycznie spojrzeć. Baryłkowaty kształt tułowia. Przeważnie osoby zakwaszone są takie okrąglutkie, przeważnie mają problemy z gazami, z nadkwasotą i zawsze są cieniutkie nogi. Jeszcze są cieniutkie nogi. Znaczy, ktoś jest szczupły, tylko ma taki przesadzisty brzuszek. Mało elastyczna skóra, robi się wiotka, robi się taka szara, jest nieciekawa. Mamy obfitą tkankę tłuszczową. Dlaczego? Dlatego, że toksyny lubią się magazynować w tkance tłuszczowej. Po prostu są tam magazynowane. Te, których nie jesteśmy w stanie usunąć, są wpychane do komórek tłuszczowych. Ale mamy również co rano podpuchnięte oczy. Bardzo często zdarza się, że zaczynamy cierpieć na bóle stawów, bóle kręgosłupa, bóle mięśni, bo to wszystko jest zakwaszone. Tam jest również kwas mlekowy. Mamy takie uczucie sztywności, stawy nam nie pracują jak należy, w ogóle mamy problem z sylwetką. Rano wstać z łóżka to jest problem. Po prostu boli. No i sztywny kręgosłup.
To są te takie zewnętrzne objawy, po których możemy poznać, że jednak wymagalibyśmy trochę odkwaszenia. Czy znacie Państwo tego człowieka? Czy ktokolwiek go widział? Kiedykolwiek, gdziekolwiek, w jakiejś prasie medycznej, gdziekolwiek? Nie słyszę, nie widzę, lasu rąk. Proszę Państwa, to jest, a jeszcze nie powiedziałam tam, może wrócimy, to jest, proszę Państwa, tak, że jak przemyślimy wszystko to, co powiedziałam, wychodzi nam, że u podstawy każdej choroby, każdej, leży zakwaszenie organizmu. I wracając do tego człowieka, to jest, proszę Państwa, doktor biochemii, niemiecki naukowiec Otto Heinrich Warburg, który w 1931 roku, proszę Państwa, dostał Nagrodę Nobla za swoje osiągnięcia i badania w dziedzinie skojarzenia, zakwaszenia i niedotlenienia organizmu z nowotworami. Ponieważ nie ma osobnej Nagrody Nobla z biochemii, on to dostał w dziedzinie medycyny. Udowodnił w swojej, on tych odkryć dokonał w 1926 roku. W 1931 został nagrodzony Nagrodą Nobla. Proszę Państwa, on udowodnił w swoich badaniach, tak jak powiedziałam, że większość chorób leży, u większości chorób u podstawy leży zakwaszenie organizmu. Mało tego, udowodnił również, że jeśli nie dotlenimy tkankę, komórkę, zmniejszymy jej dostęp tlenu o 35% na 24 godziny, przepraszam, na 48 godzin, to w ciągu 48 godzin ta komórka stanie się komórką nowotworową. Najgorsze jest, proszę Państwa, w tym to, że nie ma odwrotu. Jak już ta komórka powstanie, to już jest. Trzeba ją zniszczyć chemią. Natomiast to, co możemy zrobić, to możemy zapobiec przerzutom, stosując odkwaszenie organizmu. Możemy zatrzymać proces niejako w ognisku. To, co już powstanie, musimy zadziałać chemią. Natomiast naprawdę możemy zatrzymać proces.
Mało tego, doktor Warburg stwierdził, że jeżeli ktoś ma niskie pH, to ma również, proszę Państwa, niedotlenienie organizmu. Jak się ma wysokie pH, czyli zasadowe, to dotlenienie organizmu jest też wysokie. I ta zależność jest niezmienialna i nie ma inaczej. Jak ktoś jest zakwaszony, to jest niedotleniony. I odwrotnie, jeśli nie jest zakwaszony, jest dotleniony. To jest sprawdzone, udowodnione, nie ma od tego odwołania. Proszę Państwa, komórki, tak jak powiedziałam, nie ma odwrotu, jak już coś, że tak powiem, stanie się komórką, jak już komórka stanie się komórką nowotworową, to już nią jest. Natomiast dr Warburg skonstruował taki przyrząd, za pomocą którego jesteśmy w stanie sprawdzić, jakie jest dotlenienie komórki. I możemy przeciwdziałać temu właśnie niedotlenieniu, a co za tym idzie zakwaszeniu organizmu. Jak uniknąć zakwaszenia, proszę Państwa? No cóż, kobiety powinny pić codziennie 30 ml na kilogram ciała wody, czystej wody niegazowanej, bo gazowana woda zawiera CO2, czyli dwutlenek węgla, czyli to, co nas zakwasza. Mężczyźni to jest 40 ml na kilogram ciała dziennie. W każdym posiłku powinniśmy jeść warzywa i owoce. Powinniśmy tak układać swoje posiłki, żeby warzywa i owoce stanowiły co najmniej 70% jadłospisu. Oczywiście cudownie by było, gdybyśmy zdołali te warzywa i owoce mieć z upraw ekologicznych. No w Polsce jest to o tyle utrudnione, że ja zawsze mówię tak, choćby rolnik miał 20 hektarów, 30, 40 i on naprawdę starał się stosować stare metody uprawy i ekologiczne metody uprawy, to dookoła tych jego 20, 30 czy 40 hektarów jest mnóstwo rolników pomniejszych, którzy mają po hektarze, po dwa, po trzy i oni sypią czym się da. I co się dzieje? Wiatr wieje, proszę Państwa, deszcz pada, woda podskórna podchodzi. Także w Polsce jest naprawdę trudno o ekologiczną uprawę. Ja nie twierdzę, że nie jest możliwa, natomiast jest naprawdę o nią trudno.
Powinniśmy używać jak najwięcej ziół, przypraw, bo one też bardzo dobrze na nas wpływają. Powinniśmy zrezygnować niestety ze słodkich napojów typu Pepsi-Cola. Lubimy? Lubimy. Proszę Państwa, Pepsi-Cola ma pH zbliżone do pH soku żołądkowego. W okolicach 2, 2,5. Ja już nie mówię o mięsie i różnych takich rzeczach, no bo to wiadomo, wszyscy wiemy, że mięso zakwasza. Żywność wysoko przetworzona, fast foody i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście ci, którzy jeszcze palą z Państwa, powinni rzucić to palenie. Ja wiem, panowie powiedzą, ale to tak, ja lubię. No jak lubisz, to pal. Twój organizm, twoja sprawa, prawda? Ale generalnie powinno się odejść, postarać się pozbyć tego nałogu. Powinno się wysypiać. Ja wiem, że w dzisiejszych czasach jest trudno się wysypiać. Ludzie gonią za pieniądzem i naprawdę na odpoczynek niewiele czasu starcza. Ale powinniśmy w ramach naszych możliwości starać się wysypiać. No, spędzać dużo czasu na świeżym powietrzu, ćwiczyć. I oczywiście, no przecież bym nie była przedstawicielką tej firmy, gdybym nie powiedziała stosować ProBalance. Proszę Państwa, co to jest ProBalance? ProBalance jest to produkt, który został stworzony, może ja, jak Państwo widzą skład, dostarcza witamin, minerałów niezbędnych do funkcjonowania prawidłowego organizmu, mikroelementów, makro-mikroelementów, które w swym sposobie działania mają to, że jak nie jeden, to drugi zawsze uczepi się końca tej wielkiej cząsteczki, której nie jesteśmy się w stanie pozbyć z organizmu, oderwać kawałek i ją usunąć. I tym sposobem te ogromne, trudno rozpuszczalne we wodzie łańcuchy zaczynają się powoli, powoli usuwać. Jesteśmy w stanie za pomocą tego preparatu wypłukać sobie złogi, na które pracowaliśmy wielkie, długie lata i wyprodukowały nam na przykład te nasze złogi ostrogi piętowe albo haluksy. Jesteśmy w stanie to wypłukać, ale tak jak mówi mój kolega, choćbyś miał najlepszy płyn, choćbyś miał najlepszy preparat sprzątający, jak nie dołożysz wody, nie wysprzątasz. I tu jest to samo. Jeżeli nie będziemy do tego pili tej ilości wody, o której mówiłam, nie uda nam się usunąć tych toksyn, bo nasz organizm wodą stoi, jak się to mówi.
Proszę Państwa, przepraszam, powiem tak. Niestety nie znam tak dobrze niemieckiego, żeby nie przekręcić nazwiska lekarza, który tworzył ten preparat. Powiem Państwu tylko, że twórcą preparatu jest niemiecki lekarz, który od 25 lat zajmuje się drużyną Bayernu Monachium. 25 lat człowiek poświęcił na to, żeby stworzyć preparat, który w idealny sposób odkwasza mu zawodników po dużym wysiłku. Ten pan, doktor, przyszedł do firmy i poprosił grzecznie, żeby mu firma ten preparat produkowała, że tak powiem, na skalę większą. No i w ten sposób powstał ProBalance. Oczywiście produkt jest opatentowany i jest stosowany naprawdę z dużym powodzeniem. Ja powiem tak, przyszłość nasza zależy od tego, co robimy teraz. Warto zająć się naszymi organizmami, bo możemy naprawdę sobie bardzo pomóc. Nasza firma, prócz preparatu odkwaszającego, produkuje również rodzinę miąższy aloesowych do picia. To są żele zemulgowane. To nie jest sok ciśnięty z rośliny, to jest po prostu żel wydobyty z liścia, zemulgowany. Wykorzystane jest przez firmę właściwość synergizująca aloesu. Prócz tych 200 różnych substancji doskonałych dla naszego organizmu, zbawiennych, aloes ma tą właściwość właśnie synergizującą, że zwiększa przyswajalność produktów, które są albo do niego domieszane, albo razem z nim spożywane. Preparat Mindmaster, ten w fioletowej butelce, który Państwo widzą, to jest preparat, proszę Państwa, który wygrał przetarg ogłoszony przez ministerstwo niemieckie na preparat odstresowujący. Dlatego, że ministerstwo zrobiło badania i stwierdzili, że 80% zwolnień lekarskich to jest depresja, stres, nerwica. I ogłosili taki przetarg. No i firma wygrała. Preparat jest w 100% naturalny. Proszę Państwa, jest zrobiony na bazie zielonej herbaty. Oczywiście nośnikiem jest miąższ aloesowy, ale jest tam również resweratrol, który wzmacnia pracę mózgu. Jest również Koenzym Q10, który nam pozwala zachować młodość. Jest również L-karnityna, która tłuszcz pomaga nam przepracować w energię. Są również inne minerały i witaminy, które zbawiennie wpływają na nasz układ nerwowy i nasz mózg. Ja już nie będę mówić o kolostrum, bo jak zacznę, to naprawdę posiedzimy tu bardzo długo. Niemniej jednak, no niestety jest mi bardzo przykro, że nie mogę Państwa zapytać, czy są jakieś pytania, bo po prostu czas mi się kończy. Natomiast zapraszam Państwa serdecznie na drugie piętro do naszego stoiska, gdzie oczywiście Państwo mogą zadawać pytania i możemy rozmawiać na ten temat długo. Ponieważ jest to firma działająca, tak jak powiedziałam, w multilevel marketingu, ja sobie w tej chwili pozwolę podyktować Państwu, oczywiście dla tych, którzy będą chcieli sobie zapisać, mój numer telefonu i w każdej chwili mogą się Państwo ze mną skontaktować. Dla tych, którzy nie mają w tym momencie na czym zapisać, zapraszam na stoisko, tam będą wizytówki, możemy sobie po prostu zanotować albo wziąć wizytówkę.